W Sandomierzu upamiętniono 105. rocznicę zwycięskiej Bitwy Warszawskiej oraz Święto Wojska Polskiego. Uroczystość odbyła się na cmentarzu katedralnym przy pomniku II Pułku Piechoty Legionów Armii Krajowej i IV Pułku Saperów. Po modlitwie i okolicznościowych wystąpieniach zgromadzone delegacje złożyły wiązanki kwiatów i zapaliły znicze, oddając w ten sposób hołd bohaterom. Święto Wojska Polskiego obchodzone jest co roku 15 sierpnia i zostało ustanowione jako pamiątka zwycięskiej Bitwy Warszawskiej z 1920 roku. Pokonanie bolszewików było wielkim wydarzeniem nie tylko dla polskiego narodu, ale miało ogromne znaczenie dla dalszych losów wielu narodów w całej Europie. Święto Wojska Polskiego zostało wprowadzone na mocy ustawy Sejmu z 30 lipca 1992 roku.
Kiedy dzisiaj patrzymy i analizujemy, co się wtedy działo, to bez wątpienia był to cud. Cud logistyki, bo przecież niespełna dwuletnie, młode, zrujnowane pierwszą wojną światową państwo potrafiło uzbroić, wyszkolić, wystawić blisko milionową armię. Cud kryptologii, bo przecież polscy specjaliści od łamania szyfrów złamali szyfry bolszewickie. Cud ofiarności polskiego społeczeństwa, które na broń oddawał ostatnie pierścionki i obrączki. I cud najważniejszy, nie tak znowu częsty w historii Polski i narodu polskiego, cud jedności. Bo to kiedy przyszła chwila próby, w tym najbardziej krytycznym momencie stanęli obok siebie w okopach wszyscy przedstawiciele wszystkich opcji politycznych, wszystkich stanów.
Potrafili zjednoczyć się nasi przodkowie i wspaniali przywódcy. To właśnie wtedy na czele rządu Obrony Narodowej stanął wybitny premier, trzykrotny, Wincenty Witos. Naczelnym wodzem armii był Józef Piłsudski, ale naczelnym strategiem generał Tadeusz Rozwadowski. To właśnie wtedy na odezwę Wincentego Witosa, premiera, do braci Włościan, polską armię wsparli chłopi. Odezwa poruszała serca, nawoływała do tego, aby stanąć w obronie ojczyzny, nie pozwolić, aby ponownie zakuto nas w kajdany. Stanąć w obronie niepodległej naszej ojczyzny.
Święto Wojska Polskiego w Sandomierzu zawsze obchodzone jest bardzo uroczyście, bo żołnierze są tu obecni na co dzień i od lat kontynuują misję swoich przodków. Wokół pomnika zgromadzili się także samorządowcy, przedstawiciele służb mundurowych, członkowie wielu stowarzyszeń, a także rycerstwo, harcerze, mieszkańcy oraz turyści.
Krew żołnierska jednakowy ma kolor, zawsze jest czerwona, bez względu na kogo należy.
A matka ojczyzna przyjmuje jej ofiarę z jednakową wdzięcznością. Dziś czcimy pamięć wszystkich tych, którzy za naszą Polskę oddali zdrowie i życie, dzięki których poświęceniu my dzisiaj możemy cieszyć się rokami wolnego, demokratycznego państwa, zbudowanego na ich ofierze. Niespełna dwuletnie państwo polskie uratowało Europę, uratowało na 20 lat swoją niepodległość. Ale jako że historia jest najlepszą nauczycielką życia, to trzeba też pamiętać, że kilka lat po Bitwie Warszawskiej bohaterowie generał Rozwadowski skończyli w więzieniu. Że do chłopów, którzy stanowili 90% armii Wojska Polskiego w 1920 roku, kilka lat później ich koledzy z okopów strzelali podczas strajku chłopskich. Trzeba pamiętać, że przeciwnicy polityczni kończyli w Berezie Kartuskiej, być może pierwszym obozie koncentracyjnym na ziemiach Polski. Jak niewiele trzeba, aby ludzie, którzy jednego dnia walczyli obok siebie, ramię w ramię, za Polskę, za swoich bliskich, następnego dnia występowali przeciwko sobie.
Bitwa Warszawska z 1920 roku miała ogromne znaczenie, o czym najlepiej świadczy to, że przez historyków została uznana za 18. przełomową bitwę w historii świata. Dzięki Bitwie Warszawskiej zawarto w Rydze zawieszenie broni, a następnie podpisano traktat pokojowy, który do 1939 roku regulował stosunki polsko-sowieckie.
Czym jest dzisiaj dla nas Bitwa Warszawska, która miała miejsce 105 lat temu w roku 1920? Przede wszystkim powinna być dla nas drogowskazem postępowania, że tylko w jedności jesteśmy siłą. Tylko porozumienie i współpraca sprawia, że jesteśmy niepokonani. I taka jest też nasza historia i na co dzień też to postrzegamy, że w przypadku tragedii narodowych, katastrofy smoleńskiej, śmierci papieża i innych smutnych dat w naszej historii potrafimy stanąć ramię w ramię, palić świece, modlić się, organizować wielotysięczne marsze. A później jakoś to wszystko ustaje, jakoś nasi przedstawiciele w parlamencie zapominają, skąd pochodzą, stają przeciwko sobie.
Czemu tak się dzieje? Czemu, kiedy minie to największe zagrożenie, nie potrafimy ze sobą rozmawiać? Czemu nie potrafimy ze sobą współpracować? Czemu nie potrafimy usiąść i najzwyczajniej w świecie porozmawiać? Czemu dzielimy nasz naród na lepszych i gorszych, na tych, którzy kochają ojczyznę? Przecież tak na dobrą sprawę niewiele nas dzieli, a łączy jedno – Polska.
Bo Polska jest najważniejsza.
W ramach sandomierskich obchodów radny miejski Marcin Świerkula odczytał także list od wicemarszałka województwa świętokrzyskiego Grzegorza Sochy. Samorządowcy złożyli życzenia żołnierzom i podziękowali im za ich codzienną służbę. Bardzo ważny apel do młodego pokolenia wystosowało środowisko harcerzy.
Nasi dziadkowie i pradziadkowie pokazali, że nawet w najtrudniejszej sytuacji można zwyciężyć, jeśli ma się odwagę, wiarę i jedność. My, młodzi, żyjemy w zupełnie innych czasach. Nie musimy chwytać za broń, ale to nie znaczy, że nie możemy służyć Polsce. Każdy z nas na swój sposób może być żołnierzem codzienności, bronić wartości, pomagać innym. Pamiętajcie, że wolność nie jest dana raz na zawsze. Żołnierze, o których dziś pamiętamy, oddali za nią swoje życie. My możemy ją pielęgnować przez naukę, działanie w drużynie, przez szacunek dla innych. I choć może to brzmi poważnie, to tak naprawdę chodzi o jedno, żeby nie być obojętnym, bo Polska to nie tylko mapa i granice. Polska to my.